Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Wojciech Szczęsny to obecnie niekwestionowany lider w bramce FC Barcelony. Jeszcze kilka miesięcy temu jego pozycja w składzie nie była taka pewna. Jednak dziś nikt nie wyobraża sobie drużyny Hansiego Flicka bez polskiego bramkarza. Czy Inaki Peña będzie musiał odejść z FC Barcelony? Dlaczego hiszpański golkiper jest zły na Hansiego Flicka? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o mediach, które oszalały na punkcie Jakuba Kiwiora oraz o Jurgenie Kloppie, który niebawem może wrócić na ławkę trenerską. Zanim przejdziemy dalej, proszę Was o zostawienie lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowanie kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie ominą Was kolejne filmy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać gwarantowane 760 zł na start. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 600 zł oraz dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także zakład bez ryzyka do 100 zł, w skrócie wygrana albo zwrot pieniędzy. Więcej informacji na temat promocji znajdziecie na stronie sts.pl. Link do rejestracji, regulaminu i wszystkich szczegółów znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie pod materiałem. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Wojciech Szczęsny trafił do FC Barcelony na początku października zeszłego roku. Jednak z faktu, że wrócił on z ponadmiesięcznej emerytury, potrzebował czasu, by wrócić do rytmu meczowego. Media pisały, że miał on szansę zadebiutować już pod koniec października, jednak Hansi Flick postanowił zostawić w bramce Inakiego Peñę, który był już od 2 tygodni podstawowym golkiperem. Hiszpan na tyle mocno zbudował sobie zaufanie u trenera, że nie oddał miejsca w bramce aż do końca 2024 roku. Szczęsny w końcu dostał szansę na debiut w Pucharze Króla z początkiem stycznia, aby jeszcze w tym samym miesiącu stać się nowym numerem 1 w bramce Blaugrany. Wszystko przez to, że Inaki Peña spóźnił się na odprawę przedmeczową w spotkaniu półfinałowym Superpucharu Hiszpanii z Athletic Bilbao. Od tego momentu to Polak zbudował sobie zaufanie Hansiego Flicka, a statystyki obu bramkarzy na chwilę obecną przedstawiają się następująco. Peña w aktualnym sezonie rozegrał dla Barsy 22 mecze, w których zachował 6 czystych kont i wpuścił 25 bramek. W przypadku byłego reprezentanta Polski są to dotychczas 23 spotkania, aż 12 czystych kont i 21 wpuszczonych piłek do własnej siatki. Co do aktualnej sytuacji Peñi, bramkarz źle przyjął nowe zmiany na początku 2025 roku, a hiszpański AS w lutym pisał, że relacje między nim a Hansim Flickiem uległy znacznemu pogorszeniu. Jego relacje z niemieckim trenerem ochłodziły się, a między nimi doszło do nieporozumień podczas kilku spotkań, zwłaszcza w kwestii wyjaśnień dotyczących zmian w bramce.
Realia są takie, że Szczęsny wnosi znacznie więcej jakości w defensywie FC Barcelony i nadaje większej pewności siebie reszcie zawodników Dumy Katalonii, a statystyki, o których już wspomniałem, mówią same za siebie. Dla Peñi jest to natomiast bardzo zła informacja, stąd hiszpańskie media zaczęły pisać o potencjalnym odejściu 26-latka w letnim okienku transferowym, co może być równomierne z przedłużeniem umowy u Wojtka. W taki bowiem sposób napisał o całej sytuacji portal barcauniversal.com. Konsekwencja Szczęsnego zmieniła narrację. Mówi się, że jego przedłużenie na kolejny sezon jest bliskie, podczas gdy Peña może opuścić klub. Oczywiste jest, że Szczęsny stał się niemal nie do wyrzucenia. No właśnie, ale przecież zarówno Peña, jak i Szczęsny mieli głównie na celu zastępować w bramce Marc-André ter Stegena, dopóki ten nie wróci do pełni zdrowia i nie będzie dyspozycyjny do gry na 100%. Jak zapewne duża część z Was wie, Niemiec wrócił do treningów i choć w tym sezonie raczej już nie wróci do bramki, to pod znakiem zapytania stoi kolejny sezon. Wojtek dobrze zna swoją rolę i już wypowiadał się na temat rzekomej możliwej zmiany w bramce FC Barcelony. Powiedział tak: jestem tu, by zastąpić Marka. Jeśli on wróci do zdrowia i trener będzie chciał, żeby on stał w bramce, to dla mnie to jest okej. I wydaje mi się, że jeśli decyzja będzie w drugą stronę, to Mark też to rozumie. Prawda jest taka, że Szczęsny będzie pierwszym wyborem między słupkami, jeśli będzie wciąż utrzymywał najwyższy poziom. Wystarczy, że w przyszłym sezonie zaliczyłby jedno potknięcie i już w jego miejsce może wskoczyć Ter Stegen. Niemiec również już lata temu zagroził, że odejdzie, jeśli ówczesny Claudio Bravo nadal będzie grał pierwsze skrzypce między słupkami Blaugrany. Stąd nie możemy być pewni, czy tej samej taktyki nie użyje w przypadku Wojciecha Szczęsnego. Jednak aby się o tym przekonać, musimy poczekać do końca sezonu, kiedy to dokładnie poznamy dalszą przyszłość naszego rodaka. A wy jak sądzicie, Wojciech Szczęsny miałby szansę na regularną grę w FC Barcelonie w przyszłym sezonie? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Aktualny sezon Ligi Mistrzów daje nam niemało ciekawych niespodzianek. Odpadnięcie Liverpoolu w 1/8, mimo że wygrali fazę grupową. Brak awansu do fazy pucharowej Ligi Mistrzów przez Manchester City oraz podwójna wygrana Arsenalu nad Realem Madryt w ćwierćfinałach Champions League. I na tym ostatnim się dziś zatrzymamy. Kanonierzy przed dwumeczem z Królewskimi mieli nie lada problem. Z faktu na kontuzję Gabriela w linii obrony Mikel Arteta musiał szybko znaleźć zastępcę, którym został Jakub Kiwior. Przed Polakiem stało ogromne wyzwanie, bowiem do tej pory w sezonie 2024-2025 jego największym boiskowym rywalem był Manchester United w Premier League, który z pełnym szacunkiem, ale nie jest wyjątkowo jakościową drużyną na ten moment. W Lidze Mistrzów natomiast grał on do tej pory z drużynami pokroju Sportingu Lizbona, Monaco czy PSV. Tak więc rozegranie dwóch pełnowymiarowych czasowo meczów przeciwko Realowi Madryt było dla Kiwiora prawdziwym egzaminem dojrzałości, który co najważniejsze zdał na piątkę z plusem. Arsenal w pierwszym meczu wygrał 3-0, a w rewanżu na Santiago Bernabeu również zdołał wygrać tym razem 2-1.
Lokalne media po dwumeczu wręcz oszalały na punkcie Polaka, zachwalając jego występ w rewanżu. Tak o 25-latku napisał London Evening News. Prawdopodobnie jego najlepszy występ w Arsenalu. Wszedł w buty Gabriela, był jak skała. Football London był bardziej wylewny, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Wymarzony występ w jego wykonaniu. David Raya przekonywał, że zawsze w niego wierzył i miał rację. Z Realem był opanowany, silny, inteligentny. Równie krótko, ale dosadnie występ polskiego obrońcy opisał portal gol.com. Tak dobry jak w pierwszym meczu z Realem. Zastąpił Gabriela i czuł się jak w domu. Jakub Kiwior za występ na Santiago Bernabeu najczęściej otrzymał ósemkę w skali od 1 do 10, a tą samą notę przyznał mu m.in. portal Sky Sport, który wyżej ocenił tylko Declana Rice'a. Miejmy nadzieję, że te dwa mecze przeciwko Realowi w wykonaniu Kiwiora pozwolą mu w końcu po 2 latach gry w Arsenalu stać się kluczowym piłkarzem drużyny i nasz rodak na przestrzeni lat zrobi dużą karierę, ponieważ bez dwóch zdań posiada papiery, aby być topowym obrońcą w Europie. Jurgen Klopp już od blisko roku nie prowadził żadnej drużyny jako szkoleniowiec. Nic dziwnego, bowiem przeszło rok temu ogłosił, że po sezonie 2023-2024 zamierza on opuścić nie tylko Liverpool, ale również trenerkę, przynajmniej na jakiś czas. Z początkiem roku usłyszeliśmy natomiast, że Niemiec stał się nowym dyrektorem współpracy międzynarodowej w Red Bullu, co oznacza, że ma on pośredni wpływ na zarządzanie drużynami, które grają pod szyldem byka, w skrócie RB Lipsk czy m.in. RB Salzburg. Jak się jednak okazuje, Klopp nie jest zadowolony z obecnej posady i coraz poważniej rozważa powrót na ławkę trenerską, a takich słów miał użyć dziennikarz Bruno Andrade. Nieszczęśliwy w Red Bullu Klopp był otwarty na negocjacje z Realem Madryt. Osoby z otoczenia Niemca usłyszały ostatnio od niego, że zgodziłby się opuścić Red Bulla tylko dla dwóch miejsc – reprezentacji Brazylii i Realu Madryt. Jurgen Klopp jest coraz bardziej zmęczony jako globalny dyrektor piłkarski Red Bulla. Co ciekawe, Carlo Ancelotti, który jest obecnie trenerem Realu Madryt, rozważa opcję objęcia reprezentacji Brazylii po sezonie 2025-2026, co by oznaczało, że posada szkoleniowca królewskich mogłaby przypaść Jurgenowi Kloppowi. Taki ruch byłby zdecydowanie bardzo pozytywny nie tylko dla fanów królewskich, ale i dla świata piłki nożnej. Niemiec ma już za sobą sukcesy w Niemczech i Anglii, stąd dobrze by było, aby sprawdził się w kolejnej silnej lidze. Oczywiście ciężko powiedzieć, co na to wszystko prezes Realu Florentino Perez, jednak raczej nie miałby nic przeciwko, szczególnie gdyby Ancelotti zdecydował się jednak opuścić Santiago Bernabeu tego lata. A wy jakiego jesteście zdania na temat potencjalnego objęcia Realu Madryt przez Jurgena Kloppa? Jestem bardzo ciekaw waszych opinii. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Nie zapomnijcie o zostawieniu taktycznego lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowaniu mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!